Pod ostatnim filmem ktoś się mnie zapytał, jak to jest, że ja łączę pracę kierowcy z podróżowaniem, no bo gonią terminy. Ogólnie jestem teraz w Niemczech, w jakimś Neubrandenburg, <laughs> nie mam pojęcia, nie wiem, nie znam niemieckiego, coś tam się troszeczkę tylko uczę. Jestem teraz w takim miejscu agroturystycznym, powiedzmy. Ciekawe miejsce, tu zaraz obok mam jakieś jezioro, więc zastanawiam się, czy nie przespacerować się po prostu na to jezioro i tam wam dam kilka tipów, jak zrobić coś takiego, aby móc pracować i mieć taki mały urlop na przykład przez cały dzień. No dobra, może nie dotarłem nad jezioro, ale dotarłem w zupełnie inne miejsce z ciekawym zachodem słońca, który postaram się wam pokazać właśnie już teraz. Myślę, że najprościej będzie, kiedy ja wam to po prostu wszystko opiszę na swoim przykładzie, jak to ja zrobiłem i jak to wygląda u mnie. U mnie to wygląda w taki sposób, że po prostu znalazłem sobie pracę po znajomości. Po znajomości nie w taki sposób, że jakiś znajomy gdzieś tam połatwił u znajomego, a ten znajomy zagadał do jakiegoś kierownika, żeby mnie przyjął, tylko po prostu znajomy ma firmę, dużo łatwiej dzięki temu jest po prostu dogadać pewne rzeczy. Poza tym u mnie wygląda to w ten sposób, że transporty nie są jakoś szukane miesiąc wcześniej. Wiadomo, czasami są pewne transporty, o których wiadomo miesiąc wcześniej. Na przykład jak robiłem, załóżmy, przeprowadzkę z Francji do Rumunii i jak zaczęła się cała epidemia na świecie, no to ta przeprowadzka troszeczkę się przyciągnęła, więc o niej było wiadomo już dużo, dużo wcześniej. Wiedziałem też dużo, dużo wcześniej, że będę robił przeprowadzkę z Irlandii do Danii na przykład, więc są takie transporty, są niektóre stałe, niektóre nie. To zależy po prostu już, jak tutaj jest z klientami, ale raz, są to moi znajomi, z którymi po prostu pracuję. Dwa, firma nie jest nie wiadomo jak wielka, nie ma setek samochodów, tylko po prostu na razie jest kilka samochodów, będą dobierane inne i przez to też jest łatwiej dogadać się z pewnymi rzeczami, żeby gdzieś tam pojechać. Na przykład ja nie mam problemu odjechać sobie 50 km dalej, załóżmy jak mam gdzieś załadunek następnego dnia, nie mam problemu, żeby sobie po prostu pojechać 50 km dalej i tam się przespać, na przykład nad jezioro albo jeszcze w jakieś inne miejsce. Więc to są takie Myślę, najważniejsze aspekty, żeby mieć taki luz, ponieważ te transporty nie są załatwiane już jakby miesiąc do przodu, że jakby ja mam już całą trasówkę ogarniętą miesiąc do przodu, tylko to jest jakby na bieżąco wiadome i na przykład jak dzisiaj jest niedziela, to ja wiem, co mam robić na przykład do czwartku i na przykład na kilka dni do przodu ok. I czasami wiadomo, że mam trochę luzu i tak dalej. Przez weekendy transport troszeczkę wolniej działa, no bo ludzie wiadomo, mają wolne, nie pracują, więc często ludzie się odzywają dopiero na przykład w poniedziałek, odpiszą na jakiegoś maila i tak dalej, więc w taki sposób można to dogadać. Myślę, że jest to jak najbardziej do zrobienia, żeby takie firmy gdzieś znaleźć. <laughs> Wiadomo, nie muszą być po znajomości, bo nie każdy nasz znajomych ma firmę transportową, ale myślę, że mniejsze firmy i tak z dobrymi zarobkami da się znaleźć. Nawet w okresie pandemii, bo wiadomo, dużo osób straciło pracę, ale w tym wypadku, jeśli chodzi o transport, transport tak naprawdę za bardzo nie ucierpiał. Ucierpiał w momencie, kiedy cały świat się wystraszył i zamknięto granice, ale teraz transport działa, ma się w najlepsze. Załóżmy, jechałem do Hiszpanii. W Hiszpanii byłem tydzień. W ciągu tygodnia miałem naprawdę dużo czasu, żeby gdzieś dojechać. Czyli załóżmy, jest na przykład wtorek. Ja we wtorek mam z samego rana na godzinę 8 rozładunek. Jadę na ten rozładunek i następnego dnia mam załadunek z samego rana w środę w jakimś innym miejscu, które jest oddalone o jakieś 4 godziny. No to mam tak naprawdę cały dzień, żeby sobie go jakoś tam zagospodarować. No i <laughs> jadę gdzie chcę. No i w Hiszpanii, no chodziłem sobie po plażach, chodziłem sobie po prostu wszędzie, chodziłem się opalać. Do tej pory mam tutaj od koszulki takie dwa białe paski. Można na przykład rozłożyć sobie windę, położyć ręcznik albo koc, no i się opalać. Bo po prostu co mam robić, jak cały dzień po prostu siedzę. Poczytam jakąś książkę, pogram sobie na telefonie, no i to wszystko. Więc to nie jest tak, że terminy aż na gwałt bardzo gonią. Wiadomo, czasami gonią, czasami jest zapierdziel, ale bardzo często jest naprawdę, naprawdę dużo luzu. Ktoś mi tu podjechał. Nie wiadomo, jak teraz będzie wyglądała cała sytuacja z turystyką na świecie, ponieważ turystyka ma się bardzo, bardzo źle. Do Hiszpanii się nie pojedzie, do takiej Danii też się nie pojedzie, za dużo się nie pozwiedza. W przyszłym roku też będzie ciężko. Wiadomo, ja jestem sam, dużo lepiej jeździ się z kimś. No ale praca pracą, ale mając możliwość pracować tak naprawdę, zarabiania pieniędzy i zwiedzania przy tym, tym bardziej, gdzie turystyka na świecie stoi, do Hiszpanii no nie ma możliwości, żebyście po prostu teraz pojechali. No was, jakbyście tam pojechali, to was nie wpuszczą po prostu. To tyle ode mnie, może trochę chaotycznie, może nie, nie wiem, to już pozostawiam do waszego komentarza. Cześć!